Witajcie. Tak naprawdę to dzisiaj jest najkrótsza noc w roku i najdłuższy dzień, który właśnie się kończy. Jak zawsze pozdrawiam Was z Rembertowa, z okolic, z mojego, z mojej zielonej okolicy. Chciałam dzisiaj powiedzieć kilka słów na temat polityczny i powiedzieć Wam o jeszcze jednym czarze związanym z Nocą Świętojańską i z włoskimi tradycjami. Otóż w tej chwili coraz bliżej nas są wybory i coraz częściej nasze dyskusje dotyczą tematów związanych z polityką. Natomiast y, kwestia chyba najważniejsza to taka, kogo należy obecnie oceniać jako lewicę, a kogo jako prawicę. Kiedy zapytacie polityka albo politologa przeciętnego, to z reguły zacznie wam opowiadać, zacznie mówić, mówić i skończy się na takim słowotoku. Natomiast jeśli poprosicie o konkrety, to tych konkretów nie będzie. Dlatego, aby pomóc wam w dyskusjach i dać wam jednocześnie temat do zastanowienia się w takim cudownym, czarodziejskim okresie, chciałam przytoczyć wam definicję prawicy i lewicy włoskiego politologa, który się nazywał Norberto Bobbio i który działał w drugiej połowie dwudziestego wieku, bardziej u schyłku dwudziestego wieku. A napisał on wiele bardzo ciekawych prac, jak na politologa. Oczywiście, przy czym udało mu się dotrzeć, sformułować w mojej opinii najprostszą definicję prawicy i lewicy. Otóż według Norberto Bobbio najprostsza definicja prawicy to ruch, którego celem i ideałem jest wolność, osiągnięcie wolności. Wolności jednostki i wolności narodu, wolności ludzkości jako takiej, wolności wypowiedzi, wolności decydowania o swoim życiu. Oczywiście jest to związane z naszymi zasadami etycznymi. Natomiast podstawą i dążeniem każdego ruchu, który możemy określać jako prawicowy, jest wolność. A więc, a jak nad, w związku z tym będziemy definiować lewicę? Otóż zdaniem Robert, Norberto Bobbio jako lewicę możemy określić każdy ruch, który jako cel stawia sobie osiągnięcie równości.
I tu zwróćmy uwagę, że równość nie zawsze oznacza wolność. Równość pojęta jako uniformizacja, jako wyrównywanie ewentualnych różnic. A więc to jest najprostsze i w moim odczuciu najlepiej odzwierciedlające różnice. W związku z tym zdamy sobie sprawę, że choć stara się nam przedstawić ruchy totalitarne okresu międzywojennego jako ekstremalną prawicę, to jest to absolutnie błędne, ponieważ były to zdecydowanie ruchy lewicowe. Dobrze, i tyle o polityce, bo wieczór jest zbyt piękny, żeby się nią zbyt długo zajmować. Teraz chciałam Wam opowiedzieć o czymś również takim nalewkowym czarze. A mianowicie we Włoszech tradycją jest przygotowywanie właśnie w dzień po Wigilię Świętego Jana, rozpoczęcie przygotowania fantastycznej nalewki, która jest znana jako nocino albo nocillo. Rzekomo najlepszą nalewkę orzechową przygotowuje się w okolicach Modeny i ja miałam okazję poznać taki lokalny przepis z miejscowości, która się nazywa Nocetolo, co należałoby przetłumaczyć jako Orzechowo. E, mieszkał tam jeden z moich przyjaciół, a jego mama, starsza już pani, e, robiła fantastyczne przetwory i między innymi cudowną orzechówkę. Orzechówkę taką, i to jest ciekawostka, że do przygotowania orzechówki trzeba zawsze użyć nieparzystej ilości orzechów. Nie wiem czemu, nie wiem czemu to ma sprzyjać, ale taka jest tradycja. Jednocześnie robi się tą nalewkę w inny sposób niż typową polską orzechówkę, a mianowicie orzechy zebrane należy pokroić właśnie w Wigilię Świętego Jana. U nas właściwie należałoby ten czas przesunąć, bo jednak mimo wszystko we Włoszech owoce dojrzewają nieco wcześniej, więc ja myślę, że dobrym okresem byłby początek lipca. A więc w każdym razie orzechy kroimy na cztery części, zasypujemy cukrem, a po trzech dniach zalewamy alkoholem. Dokładny przepis znajdziecie w opisie. Do typowego, do tradycyjnego nocino z okolic Modeny dodaje się także cynamon i goździki, a także skórkę cytryny. Natomiast wersja, którą ja otrzymałam od pani Maury, To wersja, która zakłada jeszcze dodanie płatków róży cukrowej, więc e, mogę Wam powiedzieć, że nocino przygotowane w ten sposób jest naprawdę fantastyczne. W starych przepisach znalazłam także inne składniki, a mianowicie można dodać do nalewki orzechowej także anyż gwiaździsty, a także y, lekko potłuczone ziarnka kawy. Możecie wybrać wersję, która Wam najbardziej odpo- odpowiada. Jak powiedziałam, przepis znajdziecie w opisie. Niestety też chciałam powiedzieć, że z lasu raczej nie będę nagrywać, ponieważ miałam bliskie spotkanie z pewnym kleszczem, który na mnie napadł i wygląda, moja ręka wyglądała jak dynia, więc raczej nie będę ryzykować kolejnych wypadów w środku lasu. Tym bardziej, że byłam zabezpieczona teoretycznie przed kleszczami. Jak widać, kleszcze rembertowskie, które są niemalże legendarne, to są absolutnie odporne na wszelkiego typu środki zapobiegawcze. Dobrze, ale na tym koniec o przykrych rzeczach. Życzę Wam najpiękniejszego e, wieczoru i najpiękniejszej krótkiej nocy. Wszystkiego dobrego, kochani. Oby ten cudowny czas przyniósł nam zmianę na lepsze.